Siemano, lecimy dzisiaj z kolejnym odcinkiem y, z serii Za Gierka to było. Nastąpiła mała komplikacja, no nagrałem już w zasadzie i drugi, i trzeci odcinek, zrobiłem trochę modyfikacji tutaj na gospodarstwie, ale znowu nagrałem to w tej słabej jakości, tak jak, y, tak jak ten pierwszy odcinek. Więc te, y, teraz, jako że postanowiłem się <laughs> poprawić, przynajmniej jeśli chodzi o jakość nagrania, to zmieniłem już w programie, w O B S-ie ustawienia nagrywania, znalazłem, dowiedziałem się, co muszę zrobić, żeby poprawić tą jakość, więc niestety no będziecie mieć takie, no będziecie mie-, mieli, zaraz zobaczycie, o co mi w sumie chodzi, jakie zmiany w tym gospodarstwie, bo trochę, trochę się zmieniło, bo nagrałem z tego no dwa odcinki, aczkolwiek słabej jakości. Nie zamierzam tego, tego publikować, bo to oczy będą w zasadzie was boleć, jak będziecie patrzeć na ten rozpikselowany obraz. Więc tak, no to co się zmieniło, to w ogóle tutaj postawiłem silos. Tych modów na silos takich, y, ogólnodostępnych, opublikowanych jest w sumie dosyć mało. Mówię właśnie też o takich silosach, e, typowo wiejskich, no, takich bardziej odpowiednich na taką wieś. E, niby, niby tutaj Boćkowo to jest nieduża mapa, to w zasadzie można by było nie robić w ogóle silosu. No ale jakoś tak, e, znalazłem ten modzik, uznałem, że no całkiem dobrze się tutaj, e, wpasuje. No sami zobaczcie, jak tutaj do, od frontu wygląda. Mi się wydaje, że całkiem w porządku. Mamy noc, to zaraz pójdziemy spać. I co więcej zrobiłem? Ułożyłem tutaj płyty. Są tutaj płyty ułożone, jest tutaj doje-, dojazd ułożony płytami. Tu jest ogródek, jest jedno poletko, drugie poletko, myślę, że to będzie po prostu pszenica, bo dla kur, i ziemniaki, bo dla świń. I to będzie taki nasz ogródek. Yy, tu jest, yy, zamiast tej stodoły drewnianej, co widzieliście na poprzednim odcinku, jest już taka no, dużo większa, inna i moim zdaniem dużo, yy, dużo lepiej pasująca i na dużo ładniejszych teksturach, nieporównywalnie ładniejszych, yy, niż tamte. Yy, co tu jeszcze doszło? No, kupiłem wtedy to Ursusik C trzysta pięćdziesiąt pięć w takiej kolorystyce właśnie. Yy, to jest taki trochę sentymentalny sprzęcik dla mnie, bo no, u moich dziadków mam takiego samego, w identycznym kolorze, więc chciałem koniecznie mieć ten ciągnik. Poza tym ten mod też jest fajny, bo wiecie, tutaj jest ten cały panel I C, otwierane drzwi, podnoszony daszek, dźwięki. Możecie posłuchać, dźwięki też są bardzo w porządku moim zdaniem.
Więc, y, tak, tutaj miałem podpięty kultywator, bo wydzielałem te pola. Yy, więc też wydzieliłem, mm, wówczas zaraz wam pokażę. Wydzieliłem tutaj pole. Tutaj już prawie całe zostało zaorane trzydziestką. Już trzydziestka prawie całe pole zaorała. Jeszcze tutaj trochę zostało, ale to się dokończy. Oczywiście trzeba tutaj jeszcze na wapno, wapno rozsypać. Yy, dokładnie. Jako że jest noc, to myślę, że się ogólnie prześpimy. I zaraz za-, za-, zaczniemy nowy dzień. Ten mod na, biega-, na szybkie bieganie. Dobra. Lecimy do domu, prześpimy się, jest, y, dwudziesta pierwsza, prześpimy się, myślę, y, dziewięć godzin. Y, no. Prześpimy się, myślę, dziewięć godzin. I zaraz ogarniemy co dalej. Jest po szóstej, wstajemy. Dobra. Lecimy z tematem. Mam nadzieję, że jest lepsza jakość, no bo niby sprawdzałem, ale kilka razy jak się to nagrywa, no ale co, no nigdy nie wiadomo, co nie. Dobra. Ustawię sobie w ogóle y, dowózkę tutaj tych przedmiotów, mam taki modzik, że tutaj mi będą dowozić. Y, po prostu, albo nie, albo damy to inaczej. Lepiej będzie, jak damy to tutaj, o, o, o. Przy bramie. Tutaj będą się pojawiać sprzęty przeze mnie kupowane. Yy, jako że musimy wapno rozsypać, akcja wapno, yy, to tutaj musimy znaleźć o technologia nawożenia i powiem wam, czym to będę chciał porozsypywać. Yy, wydaje mi się, że weźmiemy motylka do tego. No, co do kolorów, no to mi się wydaje, że takie są w porządku. To jest modzik z ModHuba, więc jedyne naklejki, jakie tutaj mogą być, to te Lizard, więc ja wolę już bez naklejek. Yy, dobra. Weźmiemy do tego, weźmiemy do tego pięćdziesiątkę piątkę. Pięćdziesiąte pione. Ogólnie czekajcie, sprawdzę, czy jaki jest dźwięk ustawiony. dwadzieścia procent. No, w-, chyba powinno być dobrze. Tak mi się wydaje.
Dźwięki tego ciągnika też są fajne. Słychać zarówno te łożyska w skrzyni, jak to w pięćdziesiątkach, piątkach, sześćdziesiątkach, no. Nie no, jak ja o tym kiedyś się, yy, kiedyś się w jakiś tam sposób tym interesowałem, to właśnie do-, doczytałem, że to jest problem związany z tym, że tam po prostu nie było tych skośnych zębów w skrzyni biegów, tylko, yy, tylko proste. I dlatego na przykład w trzydziestce no nie ma tej animacji, bo normalnie w normalnym życiu też trzydziestki tak nie, yy, tak skrzynie nie jęczą w trzydziechach. Dobra. Yy, lecimy z tym, uzupełniamy. Powiem wam, że to ogólnie będzie tak dosyć, yy, dosyć słabo. Przecież to chwila trzeba będzie wracać się, yy, wracać się, żeby ponownie załadowywać. O, włączymy sobie światło. Naprawdę. Ten taki Ursusik mi się bardzo podoba. I nie ma sposobu właśnie, żeby on się nie pojawił tutaj na mojej gospodarce. Dobra, patrzcie. No to co, tutaj właściwie, y, nie mamy nic, y, typu rozłóż, tylko po prostu nie, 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 to będzie za nisko. Nie będziemy opuszczać, musi być tak. I działamy. Ciekawe, czy nam starczy na, yy, na taki przejazd, yy, w tamtą stronę i z powrotem. Mo-, nie, nie starczy. Już to widzę. Patrzcie, jak ładnie się ten ciągnik prezentuje, naprawdę. A trochę jak taką mijankę małą zrobię, to też nic nie będzie. Yy, o, czyli, czyli co, co jeden <laughs> raz będziesz musiał. No to bardzo fajnie. Nie ma co. Taki już urok tego wszystkiego. Ojej, źle robisz. Za duży odstęp dajesz, to nie masz takiego zasięgu. No i widzicie, koniec. Yy, więc ja bym to tak ogarnął, szczerze. Sam nie wiem, bo mm, technologia nawożenia miałem, wiecie, bo tym, chyba że tym, o, chyba że taki fajny sprzęcik sobie kupimy, a tamten będziemy mieć, nie wiem, do nawozów normalnych. Więc jak weźmiemy sobie ten sprzęcik, ja bym go wziął w takiej trochę ciemniejszej kolorystyce, jest bardzo spoko, mi się wydaje. Kupimy go i, i tym sprzętem spróbujemy to wszystko ogarnąć. Wydaje mi się, że będzie w porządku. Naprawdę dźwięki są spoko, y, tego ciągnika.
Dobra. Kierunkowskaz. Wjeżdżamy na gospodarkę. To tutaj odstawimy na razie, to już nie będziemy na razie jeszcze wstawiać tego wszystkiego, to już by było, to już by za długo trwało, jakby teraz wszystko ustawiać na swoje miejsce, to ja będę mógł sobie, musiał sobie tak na spokojnie siąść i to zrobić, to i to ogarnąć po prostu. Dobra, lecimy z tym wapnem. Yy, jeśli chodzi o worek, worek z wapnem, to jeszcze tam będzie cztery kupimy od razu. Dobra. Niech to się napełni. To się napełnia. Czekaj. Następne. Nie wiem, co mi tak hałasuje. Mam nadzieję, że teraz będzie już cicho. Mm, albo i nie. No super. Czekajcie. Dobra, lecimy z tematem, jedziemy dalej. No i mamy tutaj już konkretnie, konkretniejszą maszynerię do takich robót, bo widzę, że tutaj nie dojechał pracownik do końca. Ci pracownicy, partacze, druciarze, nieroby. Czemu to tak jakby zupełnie nierówno dawało? Nie, ja tego nie ogarniam coś. Nie ogarniam, co tutaj się dzieje. Nie wiem, o co chodzi. O, teraz idzie... No ale nie, też jest niedobrze. To znowu taki jakiś bug się. Coś się zbagowało znowu. Kurde, a jak damy pracownika? Nie, no też jest źle.
Patrzcie, je-, są te kropki, że wymaga wapna. Jak tutaj tą grę ogarnąć, powiedzcie mi. Jezu, ale to wygląda. Ja cię. A on sobie jeszcze pracownik nie poradzi z tym sprzętem. No piękne zdjęcie na miniaturkę. <laughs> No jak? Pewek, że tak. Nie, no trzeba coś z tym zrobić, bo tak to być nie może. Czekaj, przewinę trochę czas, żeby się... O, słońce wschodzi. Teraz będzie jaśniej. Nie, to już mnie, to już mnie panie denerwuje. To tak być nie może. To już tak być nie może. Sprzedajemy i robimy to jeszcze raz po mojemu. Czyli ogarniemy to w taki sposób, że po prostu zatrudnimy pracownika, on będzie miał za zadanie też uzupełniać poziom tego wapna i on to zrobi normalnie motylkiem elegancko, yy, rozsieje to wapno i będzie gites. Będzie git malina. Dobra. Kurczę. Nie, puścimy go odtąd, a tamto sobie później poprawimy. Mam nadzieję, że teraz będzie już dobrze to szło. Yy, I czekajcie, musimy tutaj sobie ustawić uzupełnianie nawozu. O. No i teraz, i teraz patrzcie, gites idzie. I on to nam ładnie ogarnie. My możemy wsiąść sobie do trzydziechy i dokończyć yy, orkę. Więc dwa legendarne ciągniki, dwa legendarne polskie ciągniki. Yy, dwie, yy, jeden i drugi to są legendy polskiej wsi na jednym polu. Powiem wam, ta trzydziestka by sobie poradziła z grudziądzką trzyskibówką. To, że teraz jedzie z dwuskibówką, no to... Znaczy w normalnym życiu to też wiadomo, że to wszystko by zależało od gleby. Wiadomo, żeby nie pociągnęła na glinie czy coś, ale na piasku myślę, że na luzie by trzy skiby pociągnęła. Bez jakiegokolwiek problemu. Takie jest moje zdanie. Zro- zrobimy sobie wentylację. Teoretycznie lepiej by było... Czekaj, zaraz, zaraz. Opuść najpierw.
Dobra, jedzie. Teoretycznie lepiej by było jeszcze sobie to uchylić, że niby ma się taki wgląd lepszy. No, zjechałem trochę. Yy, wgląd lepszy w to, jak to się wszystko robi. Jak tutaj się nam pole, jak się orze. No, trzydziestką na dwuskibówce to jest rzeczywiście taka żmudna praca. To najlepiej jest chyba w takim przypadku sobie zatrudniać po prostu pracownika. Niech on się, niech on to robi, a, a wy się zajmujcie czymś innym, bo, bo to naprawdę, no. Ale nie, powiem wam, że zrobimy taki krótki teścik. Czy trzydziecha pociągnie trzy skiby tutaj na tej ziemi. Yy, dawaj tutaj sklepik i sobie weźmiemy, bo trzy skibówka nam się pewnie przyda do pięćdziesiątki piątki, tak? Nawet, nawet jak, yy, nawet jak nie, nie, jak nawet jak trzydziestka nie będzie dawać rady, to po prostu użyje się yy, przy sześćdziesiątce. Dobra, niech będzie taka zielona. Yy, w ogóle dobra, odstaw. Odstaw to i dobra, podpinamy, podpinamy ten pług i zaraz, i zaraz zobaczymy. Zaraz, zaraz będziemy, kurczę, kolidować z tamtym, niedobrze. Nie, no daje radę. Mówiłem, no daje radę. Na pewno ma ciężej niż ze dwuskibówką, ale daje radę. Bez żadnego problemu, no, czyli no, no, właściwie ta dwuskibówka nam nie będzie potrzebna. Tak naprawdę, bo po co? Patrzcie, i to jest logika tych pracowników czasem. Na cholerę on jedzie tak daleko do tyłu. Nie może tutaj normalnie nawrócić wcześniej. No, masakra. Farming ogólnie jest naprawdę fajną grą, ale niektóre rzeczy tak no dziwią. No, zobaczymy, co będzie w następnym farmingu, jak to będzie w nim wszystko rozwiązane. Dobra. Tempomacik. W przypadku Ursusa po prostu zaciągamy gaz na full i jadymy. O, i teraz będziemy mieć nie, kolizję z nim pewnie. No pewnie. No co ty tu robisz?
O, to, to, to sobie muszę zdjęcie zrobić z tego, bo fajnie to wygląda. Odsuniemy mu się, niech on jedzie dalej, niech on robi swoje. A my tutaj to przeoramy. Odkąd to było? Chyba odtąd. Dobra, opuściliśmy pług, je-, jedziemy. Okej. Więc myślę, nie no, trzeba, trzeba, wiecie co, sprzedać ogólnie dwuskibówkę, bo się nam do niczego, niczego nie przyda. No już materiał trwa prawie, widzę, dwadzieścia minut, więc pomału będziemy musieli kończyć. Odcinek nie może być jakiś zbyt długi, około dwudziestu minut myślę, więc dokończymy. Przejadę tutaj jeszcze raz, tak jak widzicie, tym pługiem. I w zasadzie chyba co, skierujemy się na gospodarstwo, no i się pożegnam z wami. No i będziemy się widzieć w następnym odcinku. Czy to takim zwyczajnym, standardowym, jakimś motoryzacyjnym. Myślę, że następny ogólnie taki zwykły odcinek to właśnie będzie z maluchem. Yy, czy też, czy też czy będziemy się widzieć jeszcze przed tym na jakimś farmingowym nagraniu. Więc to się wszystko, to się wszystko wyjaśni, hopy drogie. Dobra. Patrzcie, jak się ładnie prezentują dwa sprzęty. No, dużo, dużo nowocześniejsza jest kabina na tej, na tej trzydziestce, to trzeba przyznać. Dobra, to ja tutaj zostawiam. Chwilę odpoczną sobie ciągniki, wracam na gospodarstwo. Jeszcze raz tutaj, o, pokażę wam. O, właśnie tutaj te jabłonki rosną, one tam jakiś zysk przynoszą co, co, co godzinę. Taki fajny podjazd wyłożony płytami betonowymi. Tutaj w ogóle jest y, taka boczna, boczna brama, taka wąska brama y, do stodoły. Oczywiście stodoła ma tutaj pełne oświetlenie. Fajnie, że to, <laughs> fajnie to je, fajnie to wygląda, że to się tak jedno po drugim zapala. Nie, że od razu, tylko w, w jakimś odstępie czasowym te, te żarówki się zapalają, te światła. Dobra. No i co? No i w zasadzie tyle się zmieniło. No, ten budynek został tak jak był, po prostu wywaliliśmy, wywaliłem tą stodołę na tym materiale, co nagrał się słabej jakości i nie zamierzam go raczej publikować. Yy, to wywaliliśmy na tą stodołę, daliśmy tutaj tą nową, daliśmy tutaj bramę.
Yy, to jest wszystko moim zdaniem fajnie. No i w następnych odcinkach będziemy tutaj dalej działać na tym gospodarstwie. W tym gospodarstwie widzę potencjał. Mam nadzieję, że naprawdę uda mi się utworzyć jakiś fajny, fajny klimat polskiego gospodarstwa. Szczególnie też czekam na jakieś następne mody, następne fajne mody, żeby móc je użyć do, yy, do tej serii. Jakieś takie fajne, klimatyczne. Myślę, że też trzeba będzie jakiś kombajn kupić. Jaki kombajn, to zobaczycie. Nie będzie to standardowy bizon. Yy, więc co mogę powiedzieć? No, dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego odcinka, za obejrzenie tego odcinka. Yy, szczególnie teraz tym, którzy dotrwali do końca. Jeśli macie jakieś wskazówki, czy też, yy, czy też może nie tyle co wskazówki co do samego gospodarzenia, ale pomysły na następne odcinki, to piszcie w komentarzach. Wszystkie komentarze czytam i z chęcią to robię i, i czekam na, czekam na odzew od Was. I to było na tyle. Do zobaczyska, cześć, siema.